Jest z nami zwyciężczyni kategorii elity kobiet Rita Malinkiewicz. Witam serdecznie.
Witam.
Wygrałaś dzisiaj z dużą przewagą. Opowiedz, co się działo na trasie, czy było trudno, jak ogólnie wyglądała rywalizacja?
Wiedziałam, że wyścig od samego początku będzie bardzo ciężki, ponieważ trasa była bardzo interwałowa i podjazdy dawały mi w kość. Wiedziałam, że rywalki nie będą odpuszczać i postanowiłam atakować od samego początku i przewaga, którą udało mi się nadrobić nad Olą Podgórską, utrzymałam do samego końca.
A powiedz mi, spodziewałaś się, że uda ci się aż tak odjechać, bo nie da się ukryć, że miałaś bardzo, bardzo dużą przewagę.
Wiedziałam, że trasa jest w miarę pode mnie i wiedziałam, że mogę powalczyć o zwycięstwo. I myślę, że to wszystko zasługa mojego trenera, który mnie bardzo dobrze do tego wyścigu przygotował.
Rozumiem. A powiedz, czy na trasie były jakieś elementy, które sprawiały ci trudność?
Nie, nie było na trasie elementów bardzo technicznych, jednak mimo wszystko zmęczenie daje się we znaki i trzeba być bardzo skoncentrowanym.
No, chyba pogoda też dała popalić.
Oj tak, pogoda mi nie sprzyja i cieszę się, że pokonałam ją w końcu tak naprawdę, ponieważ Mistrzostw Polski przez takie temperatury nie ukończyłam.
Rozumiem. A powiedz mi, bo ogólnie jak oceniasz tą trasę w kontekście Pucharu Polski? Czy to jest trasa godna takiej rangi zawodów, czy można jeszcze by tutaj coś zmienić, udoskonalić?
Myślę, że można by było coś jeszcze udoskonalić, jednak cała organizacja i wszystko jest w jak najlepszym porządku.
Rozumiem. Bardzo dziękuję za rozmowę.